Plan był dobry. Kupię Ignisa po dzwonie, wytnę katalizator, trochę go poskładam i sprzedam auto dwa razy drożej. Przygotowałem zderzak, klapę i tylną belkę z mojej rajdówki i zapakowałem je do Twingo. Gruz był wyładowany jak cygański tabor, ale udało mi się zapakować cały ten złom i zostało nawet trochę miejsca na kierowcę. Trochę, bo pozycja za kierownicą jest tak ściśnięta, że musiałem rozpiąć kluczyki, żeby nie zgasić silnika kolanem. Nie dość, że jadę ściśnięty jak szympans w klatce, to jeszcze na małpiej diecie, bo była promocja na banany. Radia oczywiście nie mam, ale zabrałem głośnik Bluetooth, który rozładował się po pierwszej godzinie. Zacząłem od sprawdzenia kompresji i tutaj pojawiła się pierwsza niespodzianka. Na dwóch garach chodzi względnie dobrze, a pozostałe dwa cylindry ledwo trzymają cztery bary kompresji. Poprzedni właściciel nigdy nie regulował luców zaworowych, więc może wystarczy je ustawić, żeby jako tako pracował. W silnikach Suzuki serii M powinno się je ustawiać co czterdzieści tysięcy, a na L P G, jak w tym przypadku, co dwadzieścia. Łatwo możemy zdiagnozować, co jest uszkodzone. Wyjmę płytki zaworowe i zmierzę kompresję drugi raz. Jeśli ciśnienie wzrośnie, to znaczy, że zawory są podparte i się nie domykają. A jeśli nie, to uszkodzony jest inny element silnika i mam przejebane. No i tyle było z zarobku. Głowica do wyjebania. Cały idzie na części i postaram się wyjść na zero, bo nie opłaca się tego naprawiać. Wygląda na to, że jeździł nim chirurg albo mechanik ninja, który wyciął katalizator, nie zostawiając żadnych śladów cięcia. Podejrzewam, że jednym z poprzednich właścicieli był też Mariusz Pudzianowski i po tym jak w dwa tysiące piątym wymienił koła, do dzisiaj nikomu nie udało się ich odkręcić. Podsumowując, kupiłem ten szrot przez telefon za tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt. Gdybym go złożył, poszedłby za pięć, ale wyszło jak zawsze. Części sprzedałem za jakieś dwa tysiące, a za budę na złomie dostanę pewnie z pięć stów. Ani trochę nie warto, chuj mi w dupę.